Dwanaście owoców Ducha Świętego. Trzecim owocem Ducha Świętego jest pokój. Pan Jezus, zwracając się do słuchaczy kazania na górze, oznajmił: Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Ewangelia według świętego Mateusza pięć, dziewięć. Kim są tak doceniani przez Zbawiciela ludzie? To ci, którzy powodowani miłością jednają poróżnionych. Choć dużo jest organizacji deklarujących działanie na rzecz pokoju, nie można jednak powiedzieć, że czynią to naprawdę. Tylko osoby żyjące w jedności z Bogiem rzeczywiście krzewią prawdziwy pokój między ludźmi i narodami. Tylko one mają zdolność trwałego przemieniania serc ludzkich w duchu miłości. Zgodnie z wezwaniem Chrystusa, miłujcie waszych nieprzyjaciół. Pokój dla katolika jest więc zadaniem. Nie wolno mu spocząć na laurach, lecz winien działać wzorem mistrza i krzewić pokój Boży wokół siebie. Nie można pominąć bardzo ważnej wypowiedzi Chrystusa, pozornie kłócącej się z innymi na ten temat. Nie sądźcie, że przyszedłem pokój przynieść na ziemię. Nie przyszedłem przynieść pokoju, ale miecz. Bo przyszedłem poróżnić syna z jego ojcem, córkę z matką, synową z teściową. I będą nieprzyjaciółmi człowieka jego domownicy. Ewangelia według świętego Mateusza dziesięć, trzydzieści cztery do trzydziestu sześciu. Ta sprzeczność jest tylko pozorna. Prawdziwy pokój oparty jest na Panu Jezusie, na porządku, który On stworzył. Nie można budować ładu na ziemi wyłącznie w oparciu o ludzkie wyobrażenia na ten temat. Musi on zostać utwierdzony na niewzruszonym fundamencie, jakim jest Bóg i Jego prawo. Dlatego trzeba liczyć się z nieprzychylną reakcją otoczenia, tych, którym pycha nie pozwala służyć Najwyższemu. Głoszenie Bożego pokoju może więc wymagać od nas heroizmu. A jednak, nawet jeśli będzie to nas kosztować życie, to przecież naszym zadaniem jako chrześcijan jest naśladowanie Pana Jezusa, który skonał na krzyżu, by zaprowadzić wśród ludzi swój pokój. Kto nie bierze swego krzyża, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Ewangelia według świętego Mateusza dziesięć, trzydzieści osiem. Amen.